I can't like everybody.
Nie mogę lubić wszystkich.
And I got certain neighbors I don't like.
Są ludzie, których nie lubię i nic na świecie nie zmusi mnie do polubienia ich.
And nothing in the world can ever make me like them.
To prawda.
That's true. So here we touch upon the difference between liking and loving.
Dotykamy tutaj różnicy między lubieniem a kochaniem.
Certainly there are things and there are persons you can never like, because liking is instinctive.
Oczywiście, że są rzeczy i osoby, których nigdy nie polubimy, ponieważ lubienie jest instynktowne. Lubienie jest emocją.
Liking is an emotion.
Jest fizjologiczne.
It's physiological. It's almost organic.
Jest niemal organiczne, biologiczne.
It's biological. It's something over which you do not have great control.
To coś, nad czym nie mamy zbyt wielkiej kontroli.
In the Gospel of Mark, Jesus tells his apostles, "Let the children come unto me, for the kingdom of my Father belongs to such as these."
W Ewangelii Świętego Marka Jezus mówi apostołom: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Nie zabraniajcie im, bo do takich należy Królestwo Boże.
Bishop Sheen once said that Jesus probably needed to feel the children's dusty energy, for it had been a long, hot summer day.
Biskup Sheen powiedział kiedyś, że Jezus prawdopodobnie chciał wtedy poczuć wzbijającą tumany kurzu energię dzieci, gdyż był to długi, gorący letni dzień.
In our season of summer, we celebrate Father's Day, a special time to share love with our dads and grandfathers.
W okresie letnim obchodzimy Dzień Ojca. Szczególny czas na dzielenie się miłością z naszymi ojcami, dziadkami i naszym Bogiem.
It is in the prayer of Jesus that we hear love's true meaning.
To właśnie w tej modlitwie Jezusa znajdujemy prawdziwe znaczenie miłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Przyjdź królestwo Twoje.
Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven.
Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
The Eternal Word Television Network presents Fulton J.
Sieć telewizyjna Wiekuistego Słowa prezentuje zwyciężczynię Nagrody Emmy, serię programów telewizyjnych Fultona Sheena Życie jest warte przeżycia.
Sheen's Emmy Award-winning series, Life is Worth Living.
Życie jest warte przeżycia. Znaczenie miłości. Biskup Fulton Sheen, odcinek 5.
Friend,
Przyjaciele, tuż przed rozpoczęciem programu telewizyjnego
just before we begin a television show, we always decide on the time at which we are going to quit.
zawsze ustalamy czas zakończenia emisji.
And you often wonder, well, how do you manage to finish on time?
I pewnie często zastanawiacie się, jak udaje mi się skończyć na czas. Cóż, po prostu patrzę na zegar.
Well, I just keep looking at the clock, and then 2 or 3 minutes before the time is finished, move into a conclusion.
A potem 2 lub 3 minuty przed końcem zaczynam zmierzać ku wnioskom.
Now, you do have no idea how lucky you are television always runs on time, because I want to give you this historical fact.
I nie macie pojęcia, jakie to ogromne szczęście, że telewizja zawsze przestrzega czasu. Przedstawię wam pewien historyczny fakt.
There was a man, I will give you his name at the
Był pewien człowiek, podam jego nazwisko na końcu, który zaczął mówić 28 listopada 1955 roku w Kent w Anglii i mówił do 3 grudnia,
who on November the 28th, 1955, began talking in Kent, England. He talked until December the 3rd. He talked for 5 days and 13 hours,
czyli mówił przez 5 dni i 13 godzin, co jest rekordem mówienia bez przerwy.
which is the record for continuous talking. His name, Kevin Sheen.
Jego nazwisko? Kevin Sheen.
Now, they say that women talk a great deal.
A mówią, że kobiety dużo gadają.
The record for women is only 2 days and 14 hours.
Rekord dla kobiet to tylko 2 dni i 14 godzin.
It was held by a Mrs.
Ustanowiła go pani Clapp,
Clapp. She couldn't keep her clap shut.
która nie potrafiła trzymać kłapaczki na kłódkę.
Well,
Dziś wieczorem będziemy rozmawiać na temat znaczenia miłości.
tonight we are to talk on the subject of the meaning of love. What is love? Well, that all depends upon whom you're asked.
Czym jest miłość? To zależy od tego, kogo pytasz.
To a psychiatrist, love is a libidinous instinct.
Dla psychiatry miłość to instynkt związany z libido.
He calls it an id.
Nazywa to id,
And it becomes interesting to him when it manifests itself in aggressiveness and jealousy and hate and anything that creates a psychiatric problem.
które staje się dla niego interesujące, gdy przejawia się w agresywności, zazdrości, nienawiści oraz wszystkim, co stwarza problemy psychiczne.
To the novelist,
Dla pisarza
love is interesting not when it is a virtue,
miłość jest interesująca nie wtedy, gdy jest cnotą, ale najczęściej, gdy jest występkiem.
but generally when it is a vice. Adultery, perversity, so forth, constitute the themes of many novelists.
Cudzołóstwo, przeciwności losu i tym podobne dostarczają tematów wielu powieściopisarzom.
To a biologist, it's nothing but an animal instinct that has been carried over into the human order.
Dla biologa to nic innego jak zwierzęcy instynkt, przeniesiony do porządku ludzkiego.
To a comedian,
Dla komika miłość to rodzaj naiwnej głupoty.
love is nothing but a lot of dame foolishness.
Dobrze mnie zrozumieliście, prawda?
Love is really none of these things.
Miłość nie jest tak naprawdę żadną z tych rzeczy.
Love is a feeling, a groping,
Miłość to szukanie po omacku, próbowanie,
a tasting, a sensing, awareness of another.
wyczuwanie i świadomość innego.
Love always
Miłość zawsze odnosi się do drugiej osoby,
to another, not primarily.
a nie przede wszystkim do siebie samego.
And here's where it differs from knowledge.
I tutaj różni się ona od wiedzy.
Now, let me illustrate it.
Pozwólcie, że zilustruję.
Very few of us ever think how different is this process by which we know relationship from that by which we love.
Niewielu z nas kiedykolwiek myślało o tym, jak bardzo różni się proces, dzięki któremu coś poznajemy w porównaniu do tego, dzięki któremu kogoś kochamy.
Whenever we know anything,
Jeśli próbujemy coś poznać, zawsze sprowadzamy daną rzecz lub obiekt do poziomu naszego umysłu.
we always bring the thing or object which is known down to the level of our mind. That is why when a teacher is explaining something in class,
Dlatego też, gdy nauczyciel wyjaśnia coś klasie,
He will always give an example.
Zawsze podaje przykład.
It is degrading in some way,
Jest to czymś w rodzaju degradacji, uproszczenia.
simplifying. But the mind always, always insists that it comes down to its level.
Bo umysł zawsze, zawsze nalega, by sprowadzać rzeczy do jego poziomu.
Hence, when the eternal Word of God came to this earth, he spoke in parable,
Dlatego też, gdy Jezus, wieczne Słowo Boże, przyszedł,
brought divine truth down to the level.
aby służyć na tej ziemi, zawsze mówił w przypowieściach.
Now, love does not operate that way. As a matter of fact, love operates just the opposite direction.
Sprowadzał boską prawdę do poziomu pojmowania ludu. Miłość natomiast nie działa w ten sposób.
For example,
Właściwie to działa w dokładnie odwrotnym kierunku.
the object of love is something to which you go out. Now, here is the faculty of loving is the will.
Obiekt miłości to coś, ku czemu się wychodzi. Do kochania uzdalnia wola.
When you love anyone, instead of dragging him down to your level, you go out to meet it.
Kiedy kochasz kogoś, zamiast sprowadzać go do swojego poziomu, wychodzisz naprzeciw.
For example, if you love music,
Na przykład, jeśli kochasz muzykę,
you do not write your laws of music.
nie piszesz swoich zasad muzycznych,
You meet the demands of music.
lecz spełniasz istniejące wymagania.
If a man is in love with a lady who loves poetry, he doesn't talk algebra with her all night.
Jeśli mężczyzna jest zakochany w kobiecie, która kocha poezję, nie rozmawia z nią przez cały wieczór o algebrze, o ile ma trochę oleju w głowie.
Why? You can immediately see, therefore, that the nobler the object that is loved,
Od razu widać więc, że im szlachetniejszy jest obiekt, który kochamy,
the better we become.
tym lepsi się stajemy.
That is why it can be said that the level of any civilization is the level of its womanhood.
Dlatego można powiedzieć, że poziom każdej cywilizacji zależy od poziomu jej kobiecości.
Because the nobler the objects that are loved, the nobler a person becomes.
Ponieważ im szlachetniejszy jest obiekt naszej miłości, tym szlachetniejsi stajemy się my sami.
The greatest philosopher who ever lived,
Największy filozof, jaki kiedykolwiek żył, Tomasz z Akwinu,
Thomas Aquinas, said that the least love of God, therefore, is worth more than the knowledge of all created things.
powiedział, że najmniejsza miłość Boga jest zatem warta więcej niż wiedza o wszystkich rzeczach stworzonych, ponieważ wiedza o wszystkich rzeczach tylko sprowadza je do możliwości pojmowania naszego umysłu.
Because the knowledge of all created things merely draws things down to our own mind. When we love God, we go out
Ale kiedy kochamy Boga, wychodzimy na spotkanie z nieskończonością.
in order to meet the infinite. So it is love that makes us really more than knowledge.
Więc miłość kształtuje nas to wiele bardziej niż wiedza.
Now the next
Kolejną kwestią
point about love is this, that
dotyczącą miłości jest to,
love is not just, therefore, the same as sex.
że nie jest ona tym samym, co seks.
Now, sex is one of the manifestations of love.
Seks jest jednym z przejawów miłości.
But Somehow or other today, the word love is not so often mentioned except in song.
Ale w dzisiejszych czasach słowo miłość jakoś nie jest często używane, z wyjątkiem piosenek.
And yet, have you ever noticed that they're always in the future? Never in the present.
A czy zauważyliście, że zawsze używa się w nich czasu przyszłego, nigdy teraźniejszego?
Happy couple we bake you cakes for all the boys to see.
Jakąż będziemy parą szczęśliwą. Upiekę dla ciebie tort.
And
Niech wszyscy chłopcy to widzą.
sex, however, in common literature today, too often is a substitute for this noble affection.
Jednak seks w dzisiejszej literaturze zbyt często jest substytutem tego szlachetnego uczucia.
Now, though it is one of the manifestations, it is not necessarily love.
A choć jest to jeden z przejawów miłości, niekoniecznie jest to miłość.
And let me show you the difference.
Pozwólcie, że wykażę różnicę.
Sex alone is really not interested in a person.
Seks sam w sobie nie jest zorientowany na drugą osobę.
Sex is really interested in self.
Interesuje się sobą.
And hence the carnal man will very often apparently, seemingly, project his love to someone else, but he's not loving that other person.
I dlatego cielesny człowiek bardzo często pozornie przekazuje swoją miłość komuś innemu. Ale w rzeczywistości nie kocha tego drugiego człowieka.
He's loving the pleasure that he finds in that other person,
Kocha przyjemność, jaką znajduje w tym człowieku.
which is not the same.
A to nie jest tym samym.
George Orwell, who wrote that remarkable book about the
George Orwell, autor tej niezwykłej książki o przyszłości komunistycznego świata, rok 1984,
communistic world, called 1984, he has some people saying in 1984,
przedstawia w niej pewną rozmowę.
you like it, don't you? I don't mean you like me.
Lubisz to, prawda?
I mean you like it.
Nie chodzi mi o to, że mnie lubisz, ale że lubisz to.
The other person says, yes, I adore it.
Druga osoba mówi, tak, uwielbiam to.
It was sex, not love.
To był seks, a nie miłość. To.
When the Soviet soldiers came into Berlin,
Kiedy żołnierze radzieccy wkroczyli do Berlina,
they ran through the streets, the close of World War II.
pod koniec II wojny światowej biegali ulicami, krzycząc: chcę kobiety, chcę kobiety.
They ran through the streets shouting, I want a woman, I want a woman. They didn't want a particular woman.
Nie chcieli konkretnej kobiety.
They were not concerned at all with her.
Wcale nie interesowała ich jako osoba.
They just wanted something to satisfy.
Chcieli tylko czegoś, co zaspokoi ich własne ego.
Hence the difference.
Stąd różnica.
See what a good job my angel does
Widzicie, jak dobrą robotę robi mój anioł, czyszcząc tablicę?
And the reason he did a particularly good job was because this afternoon shine.
A skąd się wzięła chęć do wykonywania dziś szczególnie dobrej roboty? Stąd, że dziś popołudnie gaurola świeciła, a szaty jaśniały bielą.
You know the kind of shampoo he uses?
Wiecie, jakiego proszku do prania używa anioł?
Halo.
Wiadomo, bielsze nie będzie.
This is a good chance for a commercial, isn't it? I bet they regret that.
To by była dobra okazja na reklamę, prawda? Założę się, że żałują tej okazji.
Well, Magic Kiss did his halo.
Zygmunt zna się z aniołami.
This is the difference
Wracając do tematu, na tym polega różnica między seksem a miłością.
between sex and love. I mean, not sex as an expression of love, just isolated.
Nie chodzi mi o seks jako wyraz miłości, ale o wyizolowany.
Sex is a circle.
Seks jest jak krąg.
Have you ever noticed that's the <laughs> only thing I draw well?
Zauważyliście, że jedyna rzecz, którą dobrze rysuje, to krąg.
Not perfect, but I mean it's much better.
Nie jest doskonały, ale o wiele lepszy niż inne rzeczy, które zwykle rysuje.
But sex is a circle. It's bound inside itself.
Seks jest okręgiem, który sam w sobie jest ograniczony.
It looks only, only to itself.
Zwraca się tylko ku sobie.
Love, on the contrary, is a cross.
Miłość wręcz przeciwnie. Jest jak krzyż,
Stretches out in all directions.
zwrócona we wszystkich kierunkach.
It's all embracing.
Jest wszechobejmująca.
Sex, to some extent, only to some extent, like some of the statues we see of Buddha.
Seks do pewnego stopnia. Tylko do pewnego stopnia. Jest jak niektóre posągi Buddy.
Big, fat, sleek, well-oiled body,
Duże, grube, gładkie, dobrze naoliwione ciało.
hands folded across the breast, intently looking inward, thinking only.
Ręce złożone na piersi. Postać w skupieniu patrząca do wewnątrz, myśląca tylko o sobie.
And love is very much like sometimes the paintings or the statue of a saint, thin, wasted
Miłość jest bardzo podobna do obrazu lub posągu świętego. Szczupła, wycieńczona twarz, z oczami zwróconymi ku górze,
but eyes upward, peering beyond the hid battlements of eternity
spoglądająca ku ukrytemu w wieczności murowi Barbakanu
into God himself.
i samemu Bogu.
So love, therefore, by its very nature,
Tak więc miłość z samej swej natury jest czymś,
is something that is concerned with the other
co odnosi się do kogoś drugiego.
or another, which brings us to this other question, namely the love of neighbor.
A to prowadzi nas do następnej kwestii, mianowicie miłości bliźniego.
Our blessed Lord said,
Nasz błogosławiony Pan powiedział:
love thy neighbor, love thy neighbor as thyself.
kochaj bliźniego swego. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego.
Well, you might say, how can I like my neighbor?
Można by zapytać, jak ja mogę lubić tego człowieka?
First of all, the neighbor isn't the one from whom you borrow sugar.
Po pierwsze, bliźni, nie tylko sąsiad, od którego pożyczasz cukier, nie jest tym, który mówi ci, że robisz za dużo hałasu imprezując.
The neighbor isn't the one who tells you that you're making too much noise at your party. Isn't the one that knows your affairs before you do.
Nie jest tym, który wie o twoich sprawach więcej niż ty.
The definition of a neighbor is one who is in need,
Definicja bliźniego to człowiek, który jest w potrzebie lub twój wróg.
or else your enemy.
So the question arises,
Pojawia się więc pytanie.
I can't like everybody.
Nie mogę lubić wszystkich.
And I got certain neighbors I don't like.
Są ludzie, których nie lubię.
And nothing in the world can ever make me like
I nic na świecie nie zmusi mnie do polubienia ich.
That's true.
To prawda.
So here we touch upon the difference between liking and loving.
Dotykamy tutaj różnicy między lubieniem a kochaniem.
Certainly there are things and there are persons you can never like, because liking is instinctive.
Oczywiście, że są rzeczy i osoby, których nigdy nie polubimy. Ponieważ lubienie jest instynktowne.
Liking is an emotion, physiological, almost organic, it's biological.
Lubienie jest emocją. Jest fizjologiczne. Jest niemal organiczne, biologiczne.
It's something over which you do not have great control.
To coś, nad czym nie mamy zbyt wielkiej kontroli.
For example, you do not like olives.
Na przykład nie lubimy oliwek.
Now, I should tell you something I don't like, and I generally announce it once a year over television.
Powiem wam, czego ja nie lubię. Generalnie ogłaszam to raz w roku w telewizji i w radiu.
So if you ever invite me to dinner, you'll remember.
Żebyście pamiętali o tym, jeśli kiedykolwiek zaprosicie mnie na kolację.
I don't like chicken.
Nie lubię kurczaka.
Now, nothing can make me like chicken. I'll tell you the reason why.
Nic mnie nie zmusi do polubienia mięsa kurczaka.
People wonder why I don't like chicken.
Powiem wam dlaczego.
But when I was a boy,
Niektórych ciekawi, dlaczego go nie lubię.
my father used to send us out every summer to the farm to work.
Otóż kiedy byłem chłopcem, mój ojciec wysyłał nas każdego lata na farmę do pracy.
He believed in hard work, for which I thank him.
I to do ciężkiej pracy.
And the tenant farmer, very anxious to please my father,
Za co mu dziękuję, a dzierżawca farmer,
gave us chickens every day except Friday.
chcąc zadowolić mojego ojca, żywił nas kurczakami.
So every morning I had to go out and wring a chicken's neck.
Każdego dnia, prócz piątku, więc każdego ranka musiałem wyjść i ukręcić szyję kurczakowi.
I must have wrung thousands of chickens' necks.
Ukręciłem chyba z 1000 kurzych łbów.
So when we hear the command, love your neighbor, love everybody, and love all of God's creatures, well, that's all right.
Wracając do tematu, kiedy słyszymy przykazanie kochaj bliźniego swego, kochaj wszystkich i wszystkie stworzenia Boże,
You can love them. You can't always like them.
to wszystko jest w porządku. Możesz je kochać, ale nie zawsze jesteś w stanie je lubić.
Well, what is love?
Czym więc jest miłość?
Love is not in the emotions. Love is not in the feelings.
Miłość to nie emocje. Miłość to nie uczucia.
Love is in the will.
Miłość podlega woli.
And because it is in the will,
A ponieważ podlega woli,
love is subject to command.
podlega również rozkazom.
To command. You can never be commanded, for example, to like chicken.
Nie można nam rozkazać, abyśmy na przykład polubili ogórki kiszone.
But you can be under a command, as a boy is under a command to say, now please go up and kiss your Aunt Sophie.
Ale potrafimy wykonywać polecenia, tak jak wykonuje mały chłopiec, na przykład podejdź i pocałuj ciocię Zofię.
Now, he doesn't want to kiss his Aunt Sophie, but he's under a command, and maybe he does it.
On może nie chcieć pocałować cioci Zosi, ale powinien wykonać polecenie i być może to zrobi.
So love is subject, therefore, to the will. It can be ordered, whereas liking cannot.
Tak więc miłość jest poddana woli.
We're only told, therefore, to love the neighbor.
Można jej rozkazywać, podczas gdy upodobanie nie jest.
And how does this love work itself out?
I dlatego mówi się nam, żebyśmy jedynie kochali bliźnich.
Because we may not be liking all the time.
A jak tę miłość praktykować, skoro nie zawsze kogoś lubimy?
By deed.
Poprzez robienie dobrych uczynków.
Do good
Czyń dobrze tym, którzy cię nienawidzą.
who hate you. And And as we begin to do what we ought
W miarę jak zaczynamy czynić to, co powinniśmy
and what is commanded, we may eventually begin to love
i co jest nam nakazane, możemy w końcu zacząć kochać tych, których kochać powinniśmy.
which we ought. And that is how we gradually
I tak stopniowo pokochamy Boga i bliźniego,
and to love the neighbor sometimes that is not worth loving.
który czasem nie jest wart kochania.
That means I have only 3 minutes left.
Czy to znaczy, że zostały mi tylko 3 minuty?
I thought I had 5 or 6. I've got 3.
Dobrze, myślałem, że mam 5 albo 6.
I get very nervous and I have to change.
Mam 3, więc bardzo się denerwuję i muszę zmienić plan.
Wasn't that nice that I asked him? He put up 3 fingers.
Nie mówi, że 5. Dobrze, że spytałem.
Now I have 5 minutes. Well, now I can tell you other things.
Pokazał 3 palce, więc mam 5 minut. Mogę jeszcze o czymś opowiedzieć.
See, he said, I'm off the clock.
Widzicie? Powiedział, że już po czasie.
You see, I like him for that and I love him for that.
Widzicie? Lubię i kocham go za to.
<laughs> Now, our blessed Lord also said, love your neighbor as you love yourself.
Nasz błogosławiony Pan powiedział też: kochaj bliźniego swego, tak jak kochasz siebie samego.
How can we love our neighbor as we love ourselves? Well, there are certain times, for example, we like ourselves, we love ourselves, and other times we do not love ourselves.
W jaki sposób możemy kochać bliźniego, tak jak kochamy siebie samych? Cóż, czasami siebie lubimy, kochamy, a czasami nie kochamy.
We do not love ourselves when we are hateful and spiteful and mean and uncharitable and when we do embarrassing things.
Nie kochamy samych siebie, gdy jesteśmy nienawistni, złośliwi i nieczuli, a także gdy robimy rzeczy żenujące.
And there are moments when we do love ourselves.
Są też chwile, kiedy siebie kochamy.
We love ourselves when we're praised.
Na przykład, kiedy jesteśmy chwaleni.
We love ourselves when we're kind to the poor, and so on and so forth.
Kochamy siebie, kiedy jesteśmy mili dla biednych. I tak dalej, i tak dalej.
How are we therefore to love the neighbor as ourselves?
Jak więc mamy kochać bliźnich jak siebie samych?
We are to love the things in him that are good, and we are to not love the things that are bad.
Mamy kochać to, co w nim dobre. I mamy nie kochać rzeczy, które są w nim złe.
We love the person.
Kochamy osobę, a możemy nienawidzić jej grzechu.
We may hate the sin. Like we love communists,
Tak jak kochamy komunistów, ale nienawidzimy komunizmu.
but we hate communism. And that was what was meant.
I to właśnie oznacza kochanie bliźnich, tak jak siebie.
Love the neighbor as you love yourself. Love the things that are good.
Kochaj te rzeczy, które są dobre.
And love even the person who does wrong.
Kochaj nawet osobę, która robi coś złego.
By loving him, he may.
A dzięki tej miłości być może ona odejdzie od zła.
Why the church is always willing to accept the heretic back into the treasury of her soul, never the error.
Dlatego Kościół jest zawsze gotów przyjąć heretyka z powrotem do skarbca swoich dusz, ale nigdy heretyckiego błędu do skarbca swojej mądrości.
There are certain rules for
Są pewne zasady kochania.
loving. I will pass some of them over.
Opowiem o niektórych bardzo szybko.
One is,
Jedną z nich jest to, że nie można kochać w pośpiechu.
you can never love in a hurry. Love is never done in a day.
Miłość nigdy nie spełnia się w jeden dzień.
You can hate very quickly.
Można bardzo szybko znienawidzić, ale miłość jest powolna.
Love is slow. That's one of the tragedies of divorce.
To jedna z tragedii rozwodu.
Long enough to learn to love.
Ludzie nie są ze sobą na tyle długo, by nauczyć się kochać siebie nawzajem.
And then a second law of love is
Drugim prawem miłości jest to,
that
że wszelka miłość
all love leads either to heaven or to hell.
prowadzi albo do nieba,
All love either puts us in touch with God or puts us in touch with the devil.
albo do piekła. Wszelka miłość albo kontaktuje nas z Bogiem, albo z diabłem.
When it's good,
Kiedy jest dobra,
even human love,
nawet nasza zwykła ludzka miłość, czujemy, że jesteśmy w komunii z czymś wspanialszym, większym i szerszym niż my sami.
we feel that we're in communion with something greater and broader than us. And when the love is illicit,
A kiedy miłość jest niedozwolona i zła,
we not only feel degraded, feel that we have degraded that which we
nie tylko sami czujemy się zubożeni, ale czujemy, że zubożyliśmy to, co kochamy.
And finally, love is best expressed in terms of sacrifice.
I wreszcie, miłość najlepiej wyraża się w kategoriach ofiary.
Love does not mean to have and to own and to possess.
Miłość nie oznacza mieć, mieć na własność, posiadać.
It means to be had, to be owned, to be possessed. The giving of oneself to another.
Oznacza oddać się na własność, być posiadanym. Jest to oddanie siebie drugiemu.
That is why we speak of arrows and darts, something that wounds.
Dlatego mówimy o strzałach miłości, o czymś, co rani.
And the day that a man forgets that love is synonymous with sacrifice, he will ask, what kind of a woman was this to ask for a ring of gold instead of skin?
W dniu, w którym mężczyzna zapomni, że miłość jest synonimem ofiary, zapyta, co to za kobieta, która prosi o pierścionek ze złota zamiast scyny.
The day that men forget love is synonymous with sacrifice, they will ask, what kind of a God is it who asks for mortification?
W dniu, w którym ludzie zapomną, że miłość jest synonimem ofiary, zapytają, co to za Bóg, który prosi o umartwienie i samozaparcie.
Some years ago, there was an article appeared by a very well-known writer entitled Cosmical Religion.
Kilka lat temu ukazał się artykuł bardzo znanego pisarza, zatytułowany Religia Kosmiczna.
He said that he could no longer believe in a religion of love or a religion of fear, but he believed in a cosmical religion, the adoration of the cosmos.
Powiedział, że nie może już wierzyć w religię miłości lub religię strachu, ale uwierzył w religię kosmiczną, wielbienie kosmosu.
And I wrote an article and answered him, and I said I could accept his cosmical religion if he would only leave the letter S out of it.
Napisałem artykuł, w którym mu odpowiedziałem. Mógłbym zaakceptować tę religię kosmiczną, gdyby tylko pominąć w niej literę S.
And in developing the idea, I said, we can never love the cosmos.
A rozwijając tę ideę powiedziałem, nigdy nie będziemy w stanie pokochać kosmosu.
We cannot adore it. It's too big, too immense.
Nie da rady go uwielbiać, jest za duży. Jest zbyt ogromny.
And man can never love anything except that which he can get his arms around.
Człowiek może pokochać tylko to, co jest w stanie objąć ramionami.
And the cosmos is too big and vulgar.
A kosmos jest zbyt duży i nieporęczny.
That is why the Lord had to become a baby,
Dlatego Pan musiał stać się dzieckiem,
in order that we might encircle him in our arms.
abyśmy mogli go otoczyć ramionami.
Well, I said that on television, and the woman
Powiedziałem to w telewizji i pewna kobieta napisała do mnie: czy chcesz mi powiedzieć, młody człowieku?
do you mean to tell me, young man?
To było kilka lat temu.
She said, do you mean to tell me, young man, that I can't love anyone unless I get my arms around them?
Czy chcesz mi powiedzieć, młody człowieku, że nie mogę nikogo kochać, dopóki go nie obejmę?
I said, madam, that isn't my problem, that's yours.
Odpowiedziałem, madame, to nie jest mój problem, tylko pani.
Well, I hope now that you understand love just a little bit better.
Mam nadzieję, że teraz rozumiecie trochę lepiej, czym jest miłość.
All love on this earth is just
Cała miłość na tej ziemi jest tylko iskrą,
that comes from the great flame
która pochodzi z wielkiego płomienia miłości, jakim jest Bóg.
which is God. Now that you've heard this telecast, perhaps you understand why I always end a telecast in exactly the same way.
Po tym programie być może już rozumiecie, dlaczego zawsze kończę występ w dokładnie taki sam sposób. Do zobaczenia i niech Boża miłość będzie z wami.
Bye now, and God love you.
Fulton J. Sheen is indeed seasons.
Joseph Fulton Sheen jest człowiekiem na każdą porę.
He walked a pace free, allowing us to glimpse his nature, to ponder its worth, and enjoy its presence.
Żył i pracował w szybkim tempie, pozwalając nam ujrzeć w przelocie swoją postać, zastanowić się nad jej wartością i cieszyć się jej obecnością.
Bishop Sheen authored over 90 books. He broadcast countless radio and television programs and ministered in many parts of the world to people of every
Biskup Sheen jest autorem ponad 90 książek. Prowadził niezliczone audycje radiowe i telewizyjne oraz służył w wielu częściach świata ludziom wszystkich wyznań.
As he said many times, it is not a unity of religion we but a unity of religion.
Jak wielokrotnie mówił, nie o jedność religii prosimy, ale jedność ludzi religijnych.
We may not be able to meet in the same chair, but we can meet on our knees.
Możemy nie spotkać się w tej samej ławce, ale możemy spotkać się klęcząc.
The bishop wrote 94 books, recorded countless radio shows, and appeared in hundreds of network and syndicated television programs.
Biskup napisał 94 książki, nagrał niezliczoną liczbę audycji radiowych i pojawił się w setkach programów telewizyjnych o charakterze sieciowym i syndykatowym.
His legacy is a treasure of joy that transcends time and helps us to believe life.
Jego spuścizną jest skarb radości, który wykracza poza czas i pomaga nam wierzyć, że życie jest warte przeżycia.